A muszę ich obudzić, dobra. Wstawajcie, to już jest ten dzień. Wstawajcie, to już jest ten dzień. Wyjeżdżamy z miasta.
Jaki znów dzień?
Z miasta wyjeżdżamy.
Jaki dzień?
Nie no, to dziś, a chciałem jeszcze z dziadkiem, z wujkiem, ale to...
Z miasta wyjeżdżamy.
Chciałem jeszcze pokłócić, krzyczeć na... Chciałem go jeszcze po...
I tu są walizki, bierzcie walizki, to są
Kurde, moja walizka, kurde.
Ja, no nie, to jest najgorsze.
No szkoda.
A dobra, przynajmniej mamy z tego dobrego, że przynajmniej zwiedzimy nowy kraj, nie?
Musimy, szkoda.
Zwłaszcza nowa miejscowość.
No.
No, miejscowość, a nie kraj. Gdzie my lecimy?
No nie wiem, no. A przypomniałem się. My do Demburga jedziemy, my do Demburga.
Tak.
Lecimy, znaczy, co ja mówię.
Tak, tam. Lecimy, no.
Dobra.
Kurde, głodny się robię.
Ja mam jabłko. A nie, nie dużo, nie dużo.
Masz, oddam, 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 oddam ci, oddam ci.
Nie, będzie miał.
O, daj, rzuć, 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 rzuć z dwa, rzuć mi z dwa, rzuć mi z dwa.
I też, i też, i też.
Ja idzie.
Dobra, możemy iść. W sumie fajnie, że zwiedzimy tą miejscowość i mi się wydaje, że my tu przylecimy jeszcze kiedyś do tego miasta.
No kiedyś może, kiedyś.
Może.
A patrzcie w ogóle, czy tu żadnych, patrzcie w ogóle, czy tu żadnych osadników nie ma. O jaki,
No może.
Ej, no chyba wszyscy się wyprowadzili.
No.
a w sumie? A jak w ogóle teraz obudziłeś Max? Jaka jest godzina? 6 rano?
Już jest, no szósta rano.
A
A my mamy na
czemu teraz o 6 budzisz, Max?
Musiałem, bo lot będzie.
No fakt. A no wiadomo, w tym mieście o 6 nie ma nikogo.
6:30 mamy.
O, co w ogóle robi lataria? O, ze Sylwestra się coś dostało.
Za mną.
No chodźcie, ja wiem, gdzie to jest.
Dziś chyba pranka robi nam.
Ej, wiecie co? W końcu jest Sylwester, więc... Gdzie wy jesteście?
No tak.
Za tobą.
W końcu jest Sylwester, to wiadomo, że oni tam zostawili, wiecie.
O, już jest lotnisko. O.
Jest. Myślę, że chyba...
Papa miasteczko, papa miasto, papa.
Papa miasto.
To jasno.
Zobaczymy się może jeszcze kiedyś. Dobra, w sumie. O, patrzcie, ale dużo...
O, patrzcie!
Ile zobaczcie.
Witam! Wy też lecicie do Edynburga? Tak, my też lecimy. Co tu robi?
Dobra, chodźcie, chodź Poterex obok mnie usiądź. Tutaj chodź.
Kurde, nie mogę się...
Ja tu siadam.
Niewygodne. A, siadamy. A więc dobra. A wy tu wszyscy do Demburka lecicie? Tak! Myślę, że będzie fajnie, ale my też tęsknimy za Demem, chyba wy też. No my też tęsknimy.
No.
No.
W sumie moje siedzenia są... W sumie te siedzenia są brudne teraz.
Nie moja jest czyste, czy twoja jakieś, nie wiem, obrzygane chyba. Oj, sorry.
Dobra, więc ja idę spać. Wiecie co?
Co to za nowe miasto? Zobaczcie przed siebie tam.
Jesteśmy... Patrzcie, nawet tam jakiś motor jest, są te... I patrzcie, jaki to taki wielki budynek jest w ogóle.
No, lotnisko.
No tam taki fajny taki budynek, ja prawie taki jak u nas, tylko że taki ładniejszy nawet troszkę.
No. Tu można wyjść, tu.
Kontrola.
Ej, patrzcie jaki fajny motor! Patrzcie jaki fajny motor.
Pokaż.
O.
No bardziej całkiem spoko, jak można tak powiedzieć. Rejestracja nawet. Ej, patrzcie, rejestracja D. Wiadomo, to jest w końcu to jest Demburg. A to jest pierwsze dwa litery naszego
Demburg, no. A tu jest Chevrolet.
Karbiolet. No, bo dachu nie ma.
Tu chyba trzeba wyjść, tu chyba.
Pani, my wychodzimy, bo tam pani stoi.
To za wielkie, to za wielkie.
Tutaj, patrzcie, tutaj pani jest.
Nowy szpital, patrzcie.
A właśnie, czekajcie.
Szpital.
Czekajcie. Coś mi brzęczy w walizce. Halo? No siema. O siema, brat. O co chodzi? Słyszałem, że idziecie do nowego miasta. Demburg, tak? No. To ja tam byłem niedawno i idźcie tam sprawdzić. No idźcie sobie sprawdzić tam pocztówkę, okej? Dobra. Siema, siema. Mamy iść sprawdzić.
Widzisz, to już szpital.
Musimy iść sprawdzić pocztówkę.
Szpital przed tobą.
Szpital nawet mają. A wchodzą na... Ten szpital wygląda ładniej niż u nas. I chodźcie zobaczyć, że oni coś tu budują.
To już będzie kiedyś, tu kiedyś już będzie może.
To może będzie jakiś wielki wieżowiec.
No ale oni to będą chyba przez wieki budować. Chodźcie, chodźcie, chodźcie!
Okej, chodź.
O, chyba o ten dom chyba mu chodziło. Mojemu bratowi.
No, o ten dom.
No, ten z drewna chyba.
Tak, pocztówka tu jest.
O, patrzcie!
To nie dla dzieci.
Nie, nie dotykajcie, nie dotykajcie, nie dotykajcie, no nie dotykajcie najlepiej, nie dotykajcie.
To nie dla dzieci.
Dobra, dobra.
Dobra, czekajcie, przeczytam wam to.
No.
Witajcie! To wasz nowy dom. Wiedziałem, że będziecie chcieli przyjechać, więc dałem wam mój dom i motor. Wyprowadziłem się stąd do Stanów. Miłego powodzonka w życiu, brat Łukasz. Czyli mój brat. Schowam to w ogóle.
A co patrz tak na mnie?
Tak, się wstaje, patrz.
Masz klucze?
Spokojnie, mam.
Otwarte chyba.
Ale wielka chata.
Chyba...
O Jezu.
No, po to.
W dół trzeba się oprowadzić.
Patrzcie, chodźmy się rozejrzeć, chodźcie się rozejrzeć, chodźcie się rozejrzeć.
Kuchnia.
Tu jest kuchnia.
No, a lodówka jest tu.
Salon.
Patrzcie do salonu.
To jest nawet wejście na garaż.
Tutaj będzie jakiś chyba pokój, czy
Niech pan stąd idzie. O!
A!
Złodziej chciał się nam wkraść. A tu co jest?
Jest pokój.
To sypialnia. Ej, patrz, to jest telewizja.
ale ładniejsza.
Ej.
Co się stało?
Fajna telewizja. Fajna. Ej, czekajcie.
Jakie piętro mamy?
O kurde, ale fajnie. Komputer. Jezu.
Tu jest no. O!
To jest mój pierwszy raz, kiedy mam komputer.
Te.
W moim mieście, ja w ogóle nigdy nie miałem prawie komputera. Już tam dwa razy.
Patrz, jakie to...
I jest nawet fajne autko, jest kostka Rubika, będę sobie składał oczywiście.
Kostkę Rubika.
I jest Kripcio.
Creeper.
O, moja główka, tylko że w creeperze.
Chodźcie do mojego pokoju. To będzie chyba mój pokój.
A tu jest garderoba, to ja ją zamknę.
O!
Chodźcie do mojego pokoju. No może to być mój pokój, chyba to będzie mój pokój.
Gdzie? Tutaj, ale musisz z tego zrobić, Max.
To sobie go tutaj mogę położyć walizki, rozpakujcie się.
No rozpakuj się.
A tu...
To jest łazienka. No walka.
Fajna, fajna.
Ej, nawet nie używana. Ona już dawno nie była używana. Toilet.
No, stara. Dobra, chodźcie.
Ja jestem spakowany.
Ej, chłopie. A to jest hasło przecież, to jest przecież hasło.
Czekaj, może zgadnę. Tydzień!
Jakie to było hasło?
1, 2, 3, 4.
No ale łatwe. O, patrzcie.
Ale k***a z niego.
Co robi kawa na ziemi? O fuj, spleśniała. Nie wiesz tego, fuj, o, weź to weź.
U.
To jest spleśniała kawa.
Nie. Ja się chodź, rozpakujemy się.
Ej, dobra, gdzie chcesz spać? U góry czy na dole?
Nie wiem, mi wszystko jedno.
To ja śpię na dole, a ty śpisz u góry. Właśnie. Muszę się teraz spać.
Sobie swoją postaw. Gdzieś.
Gdzie wiem, gdzie
O Jezu, usiadłem się.
moje ubrania. I sobie ubiorę. Moje cieplutkie ubranie, które kupiłem. Telefon oczywiście.
Ja też sobie się ubiorę.
Chodźcie mój pokój zobaczyć.
Ręcznik.
Chodźcie mój pokój zobaczyć.
Zabawkowy miecz. Pieniądze. Mięsko.
Chodźcie mój dom pokażę mój.
Dobra, chodź. Idziemy.
Czekaj, tylko muszę
Czekaj, czuję, czekaj.
go coś przekąsić.
A ja też wezmę swoje mięso.
No ale fajnie masz.
Poczekajcie, poczekajcie.
A tu na co będzie miał drabinę? A, do spinania.
Takie do świecenia sobie.
Aha.
Świecił.
Kurde, noc się robi.
Nie, nie robi się chyba noc. Jest przecież jeszcze ranek. My tu możemy...
Ej, czekajcie, ja coś widziałem za oknem. Tylko chyba plac zabaw jest.
Plac zabaw, no, plac zabaw.
Ej, no plac zabaw. Ej, patrzcie, chodźcie na dół, coś wam pokażę, coś wam pokażę. Chodź, chodźcie. Chodźcie.
Ej, co tu pan jakiś robi?
Zamknijcie. Ej, patrzcie, my tu nawet grilla mamy.
No.
Dobra, czekajcie.
Ja idę na chwilkę do tyłu. Ej, basen mamy zarośnięty.
Co?
Nie, co ty? To jest farma.
A palma.
Kurwa.
To jest farma.
Dobra, ja idę grillować kurczaka jak co. To poczekajcie.
Ej, patrz, my tu nawet krzesełka mamy. Da się nawet fajnie usiąść.
No.
Wygodny stolik ci powiem.
Dobra, grilluję się.
Będzie grill na ogródek.
Już!
Potem będzie grill, trzeba przynieść na ogródek.
Gotowy kurczak. Ciepło.
O, a, gorący! A, gorący to jest. O, dobra, już jest dobra. Zjem sobie to.
Dobra, ja chyba chodźcie na plac zabaw.
No najlepiej na plac zabaw.
Idziemy?
No chodźcie na plac zabaw, co nam grozi.
No na podstawę was zabieram. Tędy się idzie, tu, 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 tu. Kagaszim gdzie? Tu. Się idzie.
No tędy też będzie.
A, to co tu tak? Idziemy.
Idziemy na plac zabaw.
Chodźcie skrótem!
To jest plac zabaw. Apolina.
O, trampolina.
Jo! Dźwignia też do bawienia się.
A pójdziemy do restauracji.
Czekajcie, czekajcie, ja robię skok, ja robię skok.
Pójdziemy.
Łyp.
A później pójdziemy do restauracji.
Ej, patrzcie, patrzcie, kolejka! Tylko że my wagonika nie mamy.
O kurde.
Macie może jakiś
Przypał.
Legenda.
wagon? Może macie jakiś,
Ej, patrzcie, chodźcie zobaczyć. Ja idę się... Ej, co to jest?
Piaskownica.
Wspinanie się po rurze.
Przystawka po róże, no.
A.
To jest wspinanie.
Ja jestem słaby w wspinanie.
Nie, ja się w małej piaskownicy.
Ja też jestem...
Mogę was zabrać do pizzy. Mam dużo pieniędzy, idziemy na pizzę jakąś.
Ile masz na rok?
Ej, no.
No, w ogóle gdzie jest w ogóle pizzeria?
Dużo. No, dobra, zaprowadzę was. Tu kiedyś byłem u kolegi. Kiedyś. Na noc. Jeszcze kiedyś. To ja wiem gdzie.
Tam jest KFC chyba.
Gdzie?
A, o nie, ej, czekajcie.
Chodź do nas. Sorry.
A,
Patrzcie.
to chyba jest KFC, czy...
A jest KFC. To tu się kupuje samochody.
O,
Chodźcie!
Nie stać na nas. Nie stać, to są dla aut.
Chodźcie, zobaczcie, że może będzie można jakieś stać.
no.
Zobaczcie!
Ej, drogie są. Za drogie.
No co za... Ale dużo aut tu jest, co jest?
Auta, to są fajne auta, fajne auta.
Proszę pana, proszę pana! Co? Ile kosztuje jedno auto? Około 5 taków szmaragdów. Ej, masz mi...
No,
Ej, 5 taki?
No mam.
Ile masz?
Trzy staki.
To nie, bo to
ale nie stać nas, 5 kosztuje.
To nie, to nie, to nie.
Idź pan, to za drogo.
nikogo jedzenia.
Idziemy do pizzy oczywiście.
No chodźcie! Pizza przynajmniej chociaż będzie tania, przynajmniej ja też mam trochę kasy.
No, pizza to przynajmniej dobra i tania.
Czekajcie, bo ja mam pod sobą kondycję. Siadź. Uff.
Idziemy.
Ja sobie mogę biegać.
Dobra.
Policja, tam jest policja. O, budynek policji.
Gaz.
Czemu tu policja lepiej wygląda niż nasz?
Czekajcie, nie chodźcie po drodze.
No to po co, że my na ulicę chodzimy?
A no. Pasy, tu są pasy, przez pasy trzeba przejść.
Ale oni zielone mają tutaj.
Czekaj, no spójrzcie się, lewo, prawo.
Patrzcie tutaj. O dobra, już nasza, dobra, już jest, już jest.
Idzie z niby do pizzeria.
Nie wiem, ale tu, o, ale tu jest park fajny.
Czekajcie, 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 nie biegnij!
O, tutaj jest Pizza Maker.
Czekaj, 10, 20.
Max?
Pizza Maker Wanted. Dobra, chodźcie!
Dobra.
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 Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
My chcieliśmy kupić pizzę. O, no to jedna pizza, 3 szmaragdy.
Mam dzielnicę.
Ej, daj mu 3 pizze, 3 pizze, 3 pizze zakup.
Dobra.
Dawaj trzy pizze, dawaj trzy pizze.
1, 2, 3.
Ej, chłopacy.
3 pizze.
Nie, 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 nie.
Mam jeszcze
Jedna pizza, 3 szmaragdy. 9 mu daj. I jeszcze. Jeszcze 6, jeszcze 6. No rzuć, rzuć.
Małe?
Jeszcze. No jeszcze.
Pie. Dobra, już.
Dobrze, niech będzie.
Ej, chłopacy, chłopacy, patrzcie, co mam ja jeszcze kur...
Nie, nie kurczaka.
Dobrze!
Ej, a skąd ty pizzę?
Dobrze, weźcie, dobra, dobrze, weźcie sobie ze skrzynki. O, patrzcie.
O.
Ja wzię.
U, daj jedną, daj jedną.
Mi też daje jedno.
Dobra, w domu zjemy, w domu zjemy.
Dobra, na wino. Mam dwa wina.
O, nie dostałem swojej.
Nie no,
Ja mam.
Dobra, chodź.
Chodź, idziemy.
ja będę jadł po drodze. Dziękuję, do widzenia. Do widzenia.
Buenos dias. Bo to chyba ta.
Dobre to jest.
Ja jeszcze nie jem, ja jeszcze nie jem, ja.
I właśnie, Max!
Też.
Będziemy musieli sobie za niedługo jakąś pracę znaleźć przecież.
No.
No a ja jeszcze mam się.
Bo przecież...
Już palcem nie można chodzić do rządu.
Ej, właśnie, Max! Przecież to będziesz...
Mam pracę, trzeba później sobie znaleźć, trzeba pracę znaleźć.
No właśnie, ty znajdź, bo ja mam dopiero 16 lat, Kagashi ma 14.
Ja mam dopiero 14,
No popatrz, jaką pracę będę potrzebuję jako youtuber.
Ty jako jedyny masz... Max, ty jako jedyny jesteś pełnoletni i jesteś za nas odpowiedzialny, więc musisz znaleźć jakąś pracę.
Ja mam pomysł, ja mam.
Aki.
To wygląda jakby.
I wracamy.
Co to jest w ogóle za budynek?
I może będziemy zarabiać. No. Wyrobiać sobie.
YouTube'a!
Co to za dom?
Powodzenia, żebyś zdobył dopiero 2 subskrybenty.
A co tu jest? A tu coś, to nie można powiedzieć, że bilet tu jest. Żubile.
A nikogo tu nie ma. Dobra, czy można tu coś kupić?
Patrzcie, tu jest kamera.
Nie! Proszę stąd iść. To jest w razie budowy. A oni tu budują. Musimy iść. A!
Ała, on mnie uderzył! Ała!
A tu mamy sklep z ciuchami. Właśnie, mamy sklep z ciuchami.
Ano.
Przepraszam, ale nie ma żadnych ubrań.
Dobra.
Wystawa będzie w piątek.
Dobra, chodźcie, bo chyba nic nie.
Plaża! Mamy plażę! Mamy plażę.
Plażę?
Ej, tu jest apartament do sprzedania.
A nie, ale nie opłaca się już kąpać, bo
Mamy plażę.
No bo już zima i tak.
już się robi późno. Późno, naprawdę się późno robi.
No, wracamy.
A no, ciemno się robi.
Zachód słońca, chodź do domu.
Chyba wróć.
Gdzie to jest nasz dom? Bo ja już się zgubiłem dawno.
Ja wiem gdzie.
Max, czemu ty po ulicy chodzisz?
Ała.
A i co, przepraszam.
A nie biegnij, biegnij, bo ja mam słabą kondycję. Naprawdę, ja nic nie biegam.
Strasznie
Rozglądamy się.
Nic nie ma.
Rozglądać się.
Jeszcze jest prawie noc, więc
O kurde, no już jest. Dobra, biegnijmy.
Ciutko.
szybciutko jeszcze dobiegniemy.
Na skróty tutaj są skróty.
O kurde, dobra, przebiegam przez ulicę.
Czekajcie, jak my mamy tu?
Chodźcie.
A ci musimy iść na skrót.
Tędy.
Dobra. A nie chodźcie przez skróty.
Kagaszim.
Przez skróty.
Gdzie jesteś?
Kagashi! Gdzie ty?
Ja idę przez plac zabaw!
My jesteśmy przy domu. Ej, czekajcie, ej, chodźcie, chodź Max.
No.
A czy przypadkiem motoru nam nie ukradnie, gdy on jest tak w nocy wystawiony? Czy złodziej bo przyszedł do nam.
Ja dobra, garaż zamknę, dobra, zamknąć garaż. Dobra, no dobra.
Się.
Ale garaż, on jest chyba cały zacerwiały troszkę i nie wiem, czy on się tam.
Dobra, ja chyba idę zjeść pizzę. O Boże, tylko ja idę sam.
Nie tędy, tu. Idziemy do salonu, do kuchni.
Chodźcie do kuchni sobie. A po co? Kto zostawi drzwi otwarte?
Do pokoju poszedł, ja bym do pokoju.
Muchy nam wlecą. Muchy wlecą.
Że wejdziemy.
Dobra.
Bon appetito, bon appetito, bon appetito.
Ej, dobra, tak. No, z tym miałeś pizzę ze salami.
No.
A ja miałem pizzę z mlekiem. Nie wiem, kto wymyślił pizzę z mlekiem. Ale tyle, jest dobra.
Czemu ty dostałeś mleko?
Dobra, chodźcie, kupimy się.
Co do kuchni dobrego. No i nic nie trzeba, będzie jutro trzeba pójść do sklepu.
Dobra. Chodźcie, może pójdziemy sobie spać. Albo coś.
No właśnie.
I potem do sklepu idziemy. I potem idziemy do sklepu.
A patrzcie, bo już jest noc. I już są gwiazdy na niebie.
Ej, razem mi
Chodź, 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 ja idę chyba na...
Nie, wszystko gaśnie, to dawaj, idziemy spać, czy coś. A ja będę spała pod łóżkiem. Ach, ja cię.
Ja też.
To... Kurde, jak to światło zgasić? Dobra, będę patrzyła w ziemię. Ja.